I witam w programie Stream Nation na antenie stacji gametoon. Ja jestem Corle i zapraszam do kolejnej części przygód w grze Wiedźmin 3 Dziki Gon, gdzie ostatnio pomogliśmy Cerys, czyli córce Crach an Craite'a, w zdjęciu klątwy z jednego z jarlów. A przynajmniej jesteśmy w trakcie tego działania, bo zdobyliśmy przeklęty miecz, który oddaliśmy jego bratu, co powinno zdjąć z niego właśnie wspomnianą klątwę. Czy tak się stało, zobaczymy w dzisiejszym odcinku, a więc zaczynajmy! No to tam właśnie gdzieś koło tej łódki nóżki myśmy moczyli i miecz złożyli, a więc teraz możemy biec prosto do Jarla z nadzieją, że pomysł Cerys na to, jak zdjąć klątwę, zadziałał. Wydawał się mieć ręce i nogi, choć patrząc na odgłosy, to może nie każdy te ręce i nogi zachował.
Nie znałem kogoś tak odważnego i tak oddanego.
Co się dzieje?
Udalryk. Głosy kazały mu wyłupić sobie oko.
Co? Czemu to zrobiłeś?
Taka była wola bogów. To ofiara za Akiego.
I tyle z widzenia 3D. A kolego, takie wrażenie w VR-ach by można było mieć.
Czego dokładnie chcieli bogowie, pamiętasz? Co ci powiedzieli?
Byli źli. Głos powiedział: podły człowieku, nie pomogłeś Akiemu, a teraz nie popłynąłeś błagać o przebaczenie. Wykol sobie oko, cierp i żałuj za zło, którego dokonałeś.
O, i to było jak płynęliśmy, tak?
Kiedy bogowie przemówili? Zaraz jak wypłynąłem?
Jakiś czas potem zmogła mnie senność, położyłem się. Wtedy objawili mi swoją wolę.
Zawsze przemawiają, gdy śpisz?
Zawsze.
Co wtedy widzisz? Wzywają cię w jakieś konkretne miejsce?
Do mojego dawnego domu każą palić pochodnie i przemawiają z cienia.
Byliśmy tam i coś widzieliśmy.
Bogowie objawili ci kiedyś swoją postać? Czy zawsze to tylko cień?
Raz jeden zebrałem się na odwagę i we śnie roznieciłem mocniej pochodnie. Wtedy ujrzałem zatartą postać siedzącą w cieniu.
O, to ciekawe.
Powiedziałeś, że bogowie przemawiają z cienia. To dlatego nie pozwalasz palić tu światła?
W moich snach czasem widzę ich postać, gdy pochodnie palą się wystarczająco jasno.
To wielki zaszczyt widzieć bogów. Może gdyby w domu było jaśniej, widziałbyś ich też na jawie.
Zwykli ludzie nie są godni oglądać ich oblicza.
Szczególnie jak mają takie wymagania.
Bogowie zawsze oczekują, że złożysz im w ofierze swoje cierpienie?
Tylko ono jest im miłe, dlatego chcą go coraz więcej.
No dobra, czyżbyśmy mieli jakąś teorię?
To nie duch brata go prześladuje. Zwróciłem miecz i nic się nie zmieniło.
No to co mu jest?
Możemy gdzieś porozmawiać na osobności?
Chodźmy do pokoju gościnnego. No więc, wiesz, co to jest?
To Him, istota pokoniunkcyjna, bardzo rzadka i bardzo groźna. Przyczepia się do człowieka, który popełnił podły czyn. Przez lata żeruje na jego bólu, podsyca wyrzuty sumienia, w końcu zmusza do okaleczenia.
Brzmi niewesoło. Da się go jakoś pokonać?
Teoretycznie są dwa sposoby.
Czyli albo oszukać, albo rozumiem zabić nosiciela.
Wiedźmińskie bestiariusze mówią, że trzeba spędzić noc w leżu Hima, razem z osobą, którą prześladuje.
Znaczy w nawiedzonym domu. Przyjemnie to tam nie jest, ale chyba nocowałeś już w gorszych warunkach.
Na samym nocowaniu się nie skończy. Trzeba wypłoszyć Hima. Musi wyjść z cienia i pokazać swoją postać. Dopiero wtedy będzie można go zranić.
I na pewno będzie chciał oddać.
Widziałaś Udalryka. To nie będzie łatwa walka.
A jaki jest ten drugi sposób?
Hima podobno można oszukać. Ktoś musi udać, że robi coś potwornego. Wtedy przeniesie się na nową ofiarę. Kiedy zrozumie, że został oszukany, będzie musiał odejść.
Musimy spróbować.
Nie znam nikogo, komu by się to udało.
Może po prostu nikt nie znalazł dobrego podstępu. Wiem, że jesteś sceptyczny, ale chociaż spróbujmy znaleźć sposób, jak oszukać Hima.
To może nie być takie proste. Zresztą żadna z metod nie jest doskonała.
To znaczy?
Może nie przeżyć, albo trudno oszukać. To już wiemy.
Udalryk może nie wytrzymać całej nocy w leżu Hima.
Myślisz, że Him będzie chciał go zabić?
Sam z siebie nie, wtedy straciłby żywiciela. Udalryk jest wycieńczony. Adam wywołuje w nim złe wspomnienia i silne poczucie winy. Him na pewno nie przepuści takiej okazji. A im więcej bólu sprawił Udalrykowi, tym silniejszy się stanie.
I groźniejsze dla ciebie. No a co z tą drugą metodą?
Nikomu się jeszcze to nie udało.
Him to demon, a te bardzo trudno podejść. Do tego oszukujący nie może wiedzieć, że oszukuje.
Co?
Him przyczepia się do człowieka, który popełnił jakiś paskudny czyn. Wzbudza wyrzuty sumienia i karmi się jego żalem. Problem w tym, że jeśli oszukujący jest pewien, że nie zrobił nic złego, Him to wyczuje.
Czyli jeśli jedno z nas wpadnie na jakiś pomysł, nie może o nim powiedzieć drugiemu, tak? Inaczej podstęp się nie uda.
Właśnie.
Obie metody wydają się ryzykowne, ale dalej myślę, że powinniśmy spróbować podstępu.
Nie wiem, nie jestem przekonany.
Błagam, tylko mi nie mów, że w takich kwestiach też się słuchasz Yennefer. Zresztą jeśli nic nie wymyślimy, zawsze możesz zrobić to po wiedźmińsku.
Ty to rządzisz. Ale o co ci chodzi z Yennefer? Może zazdrosna?
O co ci chodzi z Yennefer? Już któryś raz o niej wspominasz.
No nic, po prostu zauważyłam, że jesteście bardzo zgodni.
Chcesz powiedzieć, że wzięła mnie pod pantofel?
<laughs> Nie to, żebyś był jakiś wyjątkowy. To chyba dotyczy wszystkich mężczyzn. Nieważne, nieokrzesany Skelligijczyk, odważny rycerz czy twardy wiedźmin. Każdy z was w końcu daje się urobić i we wszystkim słucha się kobiety.
No, nie pora na kłótnię. Albo może wykorzystamy to do oszukania Hima. Masz rację.
Co mam powiedzieć? Przejrzałaś nas.
Czyli spróbujemy najpierw podstępu.
Spróbujemy.
Dobra decyzja.
Jedyne miejsce, w którym możemy coś zdziałać, to leże Hima, nawiedzony dom.
No to prowadź.
No dobra, tylko co z tym podstępem? Kogo to... No bo wiadomo, że cokolwiek dziwnego by się nie wydarzyło, to to podstęp. Ale chodźmy od razu.
Nie ma co zwlekać.
Może guślarz?
Rozejrzyjmy się.
Nie jest ci zimno w te nóżki? No dobrze, co my tu mamy? Piwnica. O, i piecyk. No właśnie, nie lubi światła, to może byśmy dorzucili coś
Piękna robota. Musieli sprowadzić z Duna z kontynentu.
do pieca.
Ciri! Nie, to niemożliwe. Zaraza. Próbujesz mnie zniechęcić. To dobrze. To znaczy, że się boisz.
Bardzo dobrze, ale tak, czy to nam daje jakieś inne możliwości podstępów? Co my tu mamy?
Stłuczone lustro. Pewnie Udalryk bał się zobaczyć Hima za plecami.
I jak, Cerys, coś tam mamy? O!
Stara kołyska. Pewnie należała do Udalryka albo Akiego.
Mógłby pójść w niej spać. W sumie ciekawe, co by się stało, jakby wyciągnąć pochodnie i ją rozpalić. Him, widzisz coś tutaj?
Geralt!
Tak? Szybko uciekła, jeszcze drzwi nas zablokowały. Him, wiemy, że
Geralt, chodź! Chyba mam pomysł.
to twoja robota. No dobrze. Jaki?
Wymyśliłaś coś?
Tak, mam plan i to naprawdę może się udać.
Jakieś konkrety?
Po prostu musisz tu na mnie poczekać. Niedługo wrócę.
Może coś więcej.
Przecież sam powiedziałeś, że nie możesz znać szczegółów. Więcej nie powiem, musisz mi zaufać.
No dobra, już odbyliśmy tę rozmowę o Jen.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Ja też. To jak, możemy zaczynać?
Jestem gotowy.
Dobrze, niedługo wrócę. A ty w tym czasie rozpal ogień w piecu.
Tam! Biegnie do starego domu!
Łapcie ją!
Weź je. Musisz je wrzucić do pieca. Zaufaj mi.
Uważajcie, żeby nie zranić dziecka. Oddaj mi dziecko.
Do pieca! Wrzuć je do pieca!
Dobra.
Ale wolę solidny toporek.
Panowie, a nie możemy się pobić na pięści? Byłoby może lepiej dla wszystkich. No nie chciałbym robić krzywdy, przyjechaliśmy tu jednak w gości, tak? No cóż. Życie Jarla ważniejsze, jak mniemam.
Dlaczego? Aki!
Wiedźmin nie popełnił zbrodni. Nie znajdziesz tu ani rozpaczy, ani wyrzutów sumienia. Są tylko zaskoczenie i ulga. Zostałeś oszukany. Musisz odejść.
Już po wszystkim.
Po wszystkim?
Oszukaliśmy Hyma. Myślał, że zabijam twoje dziecko i odstąpił od ciebie, żeby przejść na mnie, na nowego żywiciela.
Ale kiedy zobaczył, że małemu nic się nie stało, musiał odejść. Jesteś wolny.
Wolny?
Him odszedł, a razem z nim głosy, które cię dręczyły. Wyjdźmy stąd.
Co się dzieje? W głowie mi wiruje, jakbym wpadł w jakiś wir morski.
Geralt, mówiłeś, że już po wszystkim.
Jest wycieńczony, z czasem jego umysł wróci do normy.
Co ja teraz zrobię?
Bez głosów? No właśnie, poradzisz sobie.
Poradzisz sobie. Ważne, żebyś teraz nie użalał się nad sobą.
Czuję, jakby ktoś wyrwał coś ze mnie.
To normalne. Him był pasożytem, a one mocno zżywają się z ofiarą. Dlatego teraz czujesz pustkę. Ale bez obaw. Minie kilka dni, może tygodni i będziesz zdrów.
Dziękuję. Chyba. Bywajcie.
Lepiej go odprowadzę. Wygląda na trochę skołowanego.
Trochę tak, tylko co dalej?
Dobry pomysł, a potem? Co zamierzasz?
Zostanę tu jeszcze parę dni. Upewnię się, że z nim wszystko w porządku. A ty? Zostajesz na Spikeroog?
Jeszcze nie wiem, też muszę ochłonąć.
Yennefer na pewno się już niecierpliwi.
Wydawało mi się, że ten temat mamy omówiony.
Jasne. Bywaj. Pomyślnych wiatrów i niech bogini czuwa nad tobą.
Wzajemnie. Bywaj.
To tak złośliwie trochę to nam zabrzmiało. Cerys, dziękujemy za punkty. A możemy cię jeszcze zaczepić, odprowadzić, a może do taty wrócisz?
Możemy chwilę pogadać?
Przykro, gdy ktoś taki jak Bran umiera. Wszyscy mówią, że był dobrym królem.
Bo o zmarłym nie godzi się mówić inaczej.
To znaczy, że się z tym nie zgadzasz?
Bran całe życie spędził na morzu, a jak go nie było, odżywały zatargi, które toczyły wyspy od środka. Wtedy ludzie pomstowali, że nie ma komu rozsądzać sporów. Ale potem Bran wracał z łupami, urządzał uczty, miód lał się strumieniami i ludzie znowu go kochali.
Okej, czyli wiemy, jakie miała podejście.
Bywaj.
Dobrana para. No dobra, ale zobaczmy, raczej tu na miejscu żadna misja nas nie ciągnie, no oprócz oczywiście tej głównej. Możemy jeszcze szybko przenieść się do tablicy, zobaczyć, czy nie mają jakichś istotnych zadań. No z problemów, jakie możemy znaleźć tu na miejscu, to jedynie zaginiony narzeczony, ale to może dobrze, wyczyścimy kwestie, jakie trapią zachód Skellige i będziemy mogli spokojnie przenosić się do kolejnej części.
Jesteś obcy. Basz, widać, żeś nie tutejszy, co cię przywiało na Spikeroog.
No, miód pitny, Yennefer i takie tam.
Podobno macie tu jakieś zlecenie dla Wiedźmina.
A no, siostra wwierciła mi dziurę w brzuchu i dla świętego spokoju wywiesiłem ogłoszenie. Po prawdzie nie spodziewałem się, że ktoś się zainteresuje.
W czym rzecz?
Narzeczony siostry zniknął. Ludzie gadają, że uciekł ze wsi. A ona ponoć widziała, jak go potwór uprowadził.
To skomplikowane.
Mam wrażenie, że nie wierzysz w wersję z potworem.
Różnie się między nimi układało. Nils uganiał się za spódniczkami, a z Britą, no, trudno wytrzymać. No ale rodzina to rzecz święta. Zajmiesz się tą sprawą?
Pewnie, <laughs> nagroda jest za mała, nawet jej nie znamy, ale zajmiemy się.
Zobaczę, co da się zrobić. Na początek chcę porozmawiać z twoją siostrą.
Brit miała z Nilsem ulubione miejsce przy klifach, na północ od wsi. Od czasu jak zaginął, ciągle tam przesiaduje.
Dzięki. Pójdę do niej. Muszę z tobą porozmawiać.
Zostaw mnie!
A to ty?
Widziałaś, jak zginął Nils?
Widziałam cień, wielkie skrzydła, jakby chmura szła po niebie, a potem usłyszałam krzyk. To coś go porwało i uniosło w stronę jaskiń na wybrzeżu, ale on żył. Krzyczał moje imię.
Sprawdzę to.
Mam nadzieję, że
Powinienem zbadać jaskinie, o których mówiła Brit.
nie krzyczał czegoś na zasadzie Brit, niech będzie przeklęta, czy coś w ten deseń. No dobra, wszędzie blisko, ale niekoniecznie tu, więc przenieśmy się w okolice jaskini. Tak jakby te okolice, choć bez obaw jeszcze się najeździmy na płotce. Na to też liczę, bo mamy tu jakieś wyścigi. Płotka, wchodzisz z nami do jaskini?
Rusz się!
O proszę.
Ależ tu cuchnie padliną. Trupojady.
No dobra, zejdźmy, bo nas jeszcze zrzuci i tyle, co z tego będzie. No właśnie, cała płotka, cała ona. Albo on. W zależności jak na to spojrzeć.
Utopce nie mogły porwać Nilsa w powietrze.
Okej. Z czym te utopce musiały tutaj walczyć? Ach, te Skellige. Widzę, że raj dla tych stworzeń taki trochę mały. Proszę bardzo, jakie młynki, czary, mary, kame, hame, ha. Ale to dalej nic nam nie mówi. O, zbadaj. Mózg utopca?
Dziwne ubarwienie łusek. To nie jest zwykła syrena.
Syrena.
Ślady syreny. Bardzo dużej syreny.
No dobra, ale dalej nie widać tu jej nigdzie. Mamy coś, co moglibyśmy podpalić, jakby się uprzeć. Tylko czy my się będziemy upierać? Wiecie co, utopce? Nie wiem, czy to jest... Mamy jakieś wyjście, ale to może... Przetestujmy naszą nową rzecz, tak? Dorobiliśmy się punktów i teraz ten kołowrotek, nie ukrywam, <laughs> no na koniec jak nam skoczył ładnie, jest bardzo satysfakcjonujący w swoim działaniu. Ale kusicie z tymi beczkami, chociaż jak widać kosztuje nas sporo wytrzymałości. Ale za to jaka gracja w tej walce. Oj, utopce, utopce. Wciąż nie widzimy. Czyżby jednak trzeba było tu gdzieś wyjść? Teraz nie możesz tego zrobić, nie możesz wyjść z jaskini, musisz wyjść z jaskini, ale to by nie miało sensu tutaj szukać, chociaż to było gdzieś na górze. To ty?
To pewnie Nils. Jakieś stworzenie upuściło go z dużej wysokości. A więc Brit nie kłamała.
Czyli Echidna.
Cześć. Cześć, jakie stworzenie. Zakładam, że no... Niestety, niestety, ale... O, ty nie lądujesz na ziemi, jak oberwiesz? Kusza nam się przyda, oj. Podobnie jak Quen. Ha? Może w takim razie akcji na nią? To by mogło zadziałać. A, my nie musimy mierzyć przecież, tak? Zapomniałem o tej opcji, czyli pod wodą na padzie też to mogło działać dużo lepiej. Świetnie, tylko szkoda, że jej nie było tu blisko. Nie, no dostaję całkiem ładnie z tej kuszy, więc nie musimy się jakoś wyjątkowo męczyć. Szkoda tylko, że nie chce spaść do nas, wredna. My tu takich fajnych, nowych sztuczek się nauczyliśmy, a tu co? Może wręcz oszukaliśmy trochę system z tym ogłuszeniem. Oj, oj. Ty, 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 ty. Złaź tu na dół. Piękna walka. Nie zapomnę jej nigdy. Dawaj trofeum. Uuu, spodnie zabójcy.
Mistrzu Wiedźminie!
No co tu dużo mówić, siostra miała rację.
W jaskiniach na wybrzeżu osiedliła się stara Echidna. Była twarda, ale zabiłem ją.
A więc Brit mówiła prawdę. Nilsa porwał potwór.
I zabił go. Ciało jest w jaskiniach.
Będę musiał po nie pójść. Powiesz Brit, co stało się z jej narzeczonym?
Możemy powiedzieć.
Porozmawiam z nią, chociaż tyle jej się należy.
Strasznie mi głupio, że nie wierzyłem własnej siostrze. Weź to. Zapracowałeś na nagrodę.
Bywaj. Muszę z tobą porozmawiać.
Zostaw mnie!
Miałaś rację.
Twój narzeczony nie żyje. Porwała go i zabiła Echidna.
Nils?
Wiem, że to ci go nie zwróci, ale pomściłem jego śmierć i zabiłem potwora.
Dziękuję. Wiedziałam, że był mi wierny. I dlatego ślubuję być mu wierną po kres moich dni. Weź, nie ma tego dużo, ale chcę, żebyś przyjął to złoto.
Nie, my już od brata mamy trochę.
Dziękuję, ale nie przyjmę od ciebie zapłaty.
Nie obrażaj mnie.
Źle mnie zrozumiałaś. Są rzeczy, za które nawet Wiedźmin nie powinien brać zapłaty.
I tym optymistycznym akcentem kończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Przeogromnie dziękuję za wspólnie spędzone chwile i zapraszam już wkrótce na więcej. Grał z wami Corle, trzymajcie się. Hej, hej!